Kobieta w Polsce może być ministrem, premierem, stać na czele najważniejszych instytucji finansowych. Polki są ambitne, przedsiębiorcze i jedne z najbardziej wykształconych w Europie. Dzięki swoim kompetencjom i zaangażowaniu przyczyniają się do sukcesu firm, instytucji, którymi zarządzają. Niestety nie widać tego w mediach i przestrzeni publicznej. Zwykle w programach publicystycznych, na najważniejszych konferencjach gospodarczych rzeczywistość komentują mężczyźni. W Polsce przyjęło się, że ekspert ma płeć. To właśnie mężczyźni występują w roli ekspertów. A przecież kobiety mają dużo ważnych, ciekawych rzeczy do przekazania, wartych posłuchać. Dlatego stworzyliśmy projekt Znane Ekspertki. Jego celem jest zmniejszenie dysproporcji obecności kobiet w mediach i przestrzeni publicznej. Jednym z głównych elementów inicjatywy Znane Ekspertki jest interaktywna baza ekspertek. Ułatwi ona dziennikarzom oraz organizatorom konferencji kontakt z mądrymi kobietami. Posłuchajmy mądrych kobiet.